Cześć. Witam Was, Pasieka Baribal. Dzisiaj jesteśmy znowu na pasiece w Częstochowie. Dzisiaj przyjechałem zrobić pakiet pszczeli, a tak naprawdę to będzie starter do wychowu matek. Pokażę Wam, jak ja matki wychowuję. No tutaj mamy kilka rodzin. Na pewno tutaj ta krainka Hinderhofer, cośmy ją już nieraz sobie przeglądali. Pewnie trzeba ją teraz osłabić. Zrobimy sobie z niej pakiet yy, pszczeli. Mam tutaj ze sobą taką transportówkę yy, do tworzenia pakietów pszczelich. Lej. I pokażę Wam, jak ja wychowuję yy, matki pszczele metodą yy, starter finisher. Ale, ale no, chciałem Wam to pokazać, jak ja, ja to robię, jak, jak szykuję taki starter, co powinno w nim, w tym starterze się mieścić, jakie ramki i w ogóle, żeby to miało ręce i nogi, żeby wychodziły nam piękne matki. Dobra, no przechodzimy do tej rodziny i zrobimy sobie ten pakiet. Dobra, jesteśmy przy rodzinie. Otwieram tą rodzinę. Nawet chyba tej miodni tutaj nie będę otwierał. No od razu sobie przejdziemy do rameczek z czerwiem i strząśniemy sobie tutaj kilka z kilku rameczek czerw, znaczy czerw, w sensie pszczoły. No widzicie, mamy ładnie tutaj pszczółek i strząsamy sobie tak. Ja wiem, no nie wiem, dzisiaj dużo nie będziemy brać tych pszczół, bo tak jak już wspomniałem wcześniej, mam pakiet utworzony. Akurat sobie przejrzę, przejrzę sobie, zobaczcie, jaki ładny matecznik. Do zerwania idzie. A bo te rameczki były przeniesione do góry i dlatego tutaj no, sobie mateczniki założyłam. Muszę je wszystkie przejrzeć.
Tak się rodzina wyroi. Kupiłem sobie żadnego spryskiwacza z wodą. Pszczoły mi nie chcą trochę spadywać po leju. Do tego jeszcze mamy pożytek. Kapie nakrop. Ale jakoś sobie damy radę. Przy okazji sobie przejrzę tą rodnię tam, co te pszczoły robią. Zobaczcie, następny mateczniczek. Jaki piękny. Widać? Widać. Już w koło pszczoły zabijają miodem. Dzisiaj mamy bardzo fajny lotny dzień, także lotne pszczoły yy, no latają dzisiaj. A my bierzemy tą młodą pszczołę, która właśnie nam jest potrzebna najbardziej do odpalania do odpalania mateczni, mateczników. Dobra, no nie będę wam tego dłużej pokazywał. Nie będę tej pszczoły brał dużo, tak z kilo. Ja muszę sobie tą rodzinę przejrzeć, zobaczyć, czy nie ma więcej tych yy, mateczników. Przejedziemy sobie później do pasieki mojej przydomowej i po kolei wam wytłumaczę, jak ten starter tworzę. Cześć, witam was ponownie. Jesteśmy u mnie na mojej pasiece przydomowej. Tak jak już powiedziałem yy, wcześniej, w tej pasiece yy, w Częstochowie zrobiliśmy yy, sobie pakiet pszczeli i tak jak już mówiłem, będzie to starter do wychowu matek. Zaoszczędziłem wam tego, nie pokażę wam tego, jak zobaczę, jak to widać. A, w miarę. Nie pokażę wam tego, jak tutaj wsypuję te pszczoły tutaj yy, do tego yy, startera. No, do takich, dla tych bardziej, co są uczuleni na, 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 na szkodę pszczołom, bo to jednak wiadomo, trzeba pszczoły zmoczyć, yy, strząsnąć, wsypać je yy, tutaj do tego ula. Ja już to zrobiłem. Pokażę wam już, jak teraz yy, ten starter wygląda. Co tutaj się w nim mieści, tak jak już po powiedziałem wcześniej. Zobaczcie, ile pszczoły. Tak jak już mówiłem wcześniej, ja tutaj matki już odpalałem bodajże chyba cztery razy. Dzisiaj będzie piąty. Dosypałem troszkę tej pszczoły. Jest dużo, można odpalać bardzo dużo tak naprawdę mateczników tutaj. Teraz wam przyniosę ramkę.
Jakich ramek ja y, użyłem tutaj do tworzenia tego, tego startera. A takich właśnie tutaj mnóstwo pyłku, miodu i każda jedna ramka jest yy, taka no. Taka lub mniej, ale, ale przynajmniej taka. Zobaczcie, pszczoły wiszą, mnóstwo pszczoły, o zobaczcie. Takich ramek z pyłem. Z pyłkiem, z miodem użyłem do tego startera. I co ja teraz będę robił? Mam tutaj sobie ze sobą rameczkę hodowlaną. Akurat mm, z korkami pla- plastikowymi przetestujemy je. Nie wiem, czy one będą dobre. One na dole nie są na okrągło, tylko jakby do kwadratu. Nie wiem, pierwszy raz będę na takich y, miseczkach y, odpalał y, mateczniki. No zobaczymy, jak to będzie. Co ja teraz będę robił? Muszę dać y, te miseczki tym pszczołom w tym starterze do wyszlifowania. Mam tutaj rozrobiony w słoiku yy, syrop yy, cukrowy, taki rzadziuśki, i smaruję wszystkie miseczki tym syropem po kolei jak leci tym pszczołom, żeby one sobie weszły szybko, wyszlifowały. Cyk, cyk, raz, dwa, trzy. One po prostu muszą te miseczki wyszlifować, ładnie przygotować do przekładania larw. Ten starter tak naprawdę jest aż za obszerny do trzydziestu bodajże trzech miseczek, no ale niech będzie lepszy, silniejszy jak, jak za słaby. Zapytacie się, czemu aż yy, ops, tyle tych miseczek tutaj. Ano, bo jak mi pszczoły nie odpalą wszystkich, to przełożę sobie i wkładamy rameczkę do wyszlifowania do startera. O, pięknie, pszczoły zaraz się tą rameczką zajmią.
Zamykamy i wracamy po trzech godzinach. Będziemy przekładać larwy. Spotykamy się po trzech godzinach od włożenia ramki hodowlanej do startera. Starter tu się fajnie coś tam oblatuje troszeczkę. Widać dużo pszczoły. Przejdziemy sobie tutaj do... Akurat stoi tutaj z boku do mojej y, reproduktorki. To jest akurat y, K B prosto od Kelda. To jest akurat y, matka sztucznie unasieniona czterysta pięćdziesiąt sześć razy trzysta sześć. Musimy sobie tutaj znaleźć jakąś ładną rameczkę z jakimiś takimi bardzo młodymi larwami. Ja tutaj włożyłem mm, cztery dni temu rameczkę z krytym czerwiem. Yy, I coś pewnie matka tutaj poczerwiła. Tak naprawdę ma tutaj, mają tylko trzy rameczki tego czerwiu. Ta reproduktorka, tak jak już powiedziałem, trzymam ją bardzo ciasno, żeby się nie wyprztykała. O, zobaczcie. Mateczka, może inaczej. Tak to nie widzę, czy... Tak ona tutaj wygląda. Tak jak już wspominałem, K B. Mamy tutaj, nie wyostrzy na pewno w komórkach. Słońce nam uciekło. Mamy tutaj y, jaja i y, dopiero co takie wyklute y, larwy. Także ta rameczka będzie z, znakomita do przekładania. Dobra, muszę sobie tutaj matkę gdzieś odłożyć z powrotem. Oddać pszczołom. Tutaj wam wcześniej nie mówiłem, pszczoły już dostały taki cieniuśki syrop, żeby po prostu lepiej im się robiło, rozpuszczało pierzgę. Pszczoły wiszą, no niech wiszą. Nic nie będzie. I zobaczcie, jak pięknie pszczoły się zajęły miseczkami. Wiszą. Mamy pewność, że jak prze przełożymy larwy, to się od razu szybko w mig zajmą tymi larwami. I po kolei ja sobie biorę po kolei pierwszą listwę od dołu.
Wstrząsam pszczoły. O, co wam jeszcze chciałem powiedzieć. Może sobie przejdę tam. Zobaczcie. Zakupiłem sobie taki sprzęt. No nie wiem, czy wyostrzy mi teraz. Do przekładania. O, teraz fajnie wyostrzyło. Zobaczcie. Taką jedną łyżeczkę. Taki sprzęt drugi, to jakaś bodajże chińska. Ale powiem wam szczerze, próbowałem i w ogóle mi to nie idzie tymi łyżeczkami. Zobaczcie, co ja sobie zrobiłem tak na szybko, no bo jakoś trzeba przekładać larwy. O, taką łyżeczkę z takiego druciku miedzianego. To jest jakiś tam kabel do, oświet- do oświetlenia. Kabel, kabel, no. Młotkiem spłaszczyłem sobie tutaj końcóweczkę. I zobaczcie w porównaniu, jak wygląda ta łyżeczka, którą ja zrobiłem. I mi się rewelacyjnie przekłada. No to jest taki kawałek drutu, jakby nie było. Miedź też, no nie powinno się za, za bardzo miedzią przekładać, ale ta larwa ma tylko chwileczkę kontakt z tą, z tą niby łyżeczką moją. Przybliżę sobie troszkę, żebyście co nieco tam widzieli. Biorę się do przekładania. Troszkę mi będą pszczoły przeszkadzać, ale nie będę szedł na stół. Już teraz latał z tym statywem. Ja larwy pszczele przekładam na kropeleczkę miodu z rodziny reprodukcyjnej, a to tylko dlatego, żeby mi lepiej się kleiły po prostu te, te larwy, odklejały z łyżeczki. Czy my to będziemy robili na, na miód, czy na jakiś nakrop, czy na mleczko pszczele? Moim zdaniem tak naprawdę to nie ma to większego znaczenia, bo pszczoły i tak zaraz szybciutko podmienią sobie. Zobaczcie. Nie wiem, czy to wyostrzy. O, mam już tam larwę. Z mleczkiem pszczelim ma, maciupeńka. Mało co widać. I sobie przekładam.
Możecie w, kom- w komentarzach pisać, jakie jest wasze zdanie na temat przekładania tych larw. Na co prze- przekładacie? Czy na mleczko, czy na nakrop, czy, czy, czy na miód, tak jak ja tutaj robię. No jest wiele opinii na ten temat. Rozmawiałem z wieloma kolegami i nawet mam takich, którzy przekładają na sucho i mówią, że to nie ma najmniejszego znaczenia. O, i mamy dyszkę. Zobaczymy, czy to uda się wyostrzyć. Jak one są przełożone. O, zobaczcie. Pięknie widać. Dobra. Nie będę już tego przyciągał. Jeszcze mam dwie listwy takie do zrobienia. I wkładamy ostatnią listwę. To już górna do startera. Zobaczcie, jak tutaj pszczoły już się tymi dolnymi zajęły. W mig. Nawet nie zdążyliśmy przełożyć yy, tej górnej, a już pszczoły nam tam odpalają, wy, wymieniają ten miód na mleczko. O. Ostatnia do startera. Zamykamy. Tak jak już mówiłem, pszczoły tutaj dostają syrop taki rzadziuśki, po to, żeby lepiej im się robiło mleczko pszczele, produkowało. Zamykam i idę odnieść rameczkę do rodziny reprodukcyjnej. Oddaję tutaj rameczkę tej rodzinie. Fajna ta pszczoła, spokojna. Zobaczymy, jakie będą dzieci. <laughs> Zobaczymy, jakie będą dzieci po niej. I zamykam reproduktorkę. Przejdziemy sobie teraz do finishera, do rodziny wychowującej. Pokażę Wam, jak tutaj wygląda. Może dzisiaj nie będę Wam omawiał, jak takiego finishera, rodzinę wychowującą no, uszykować, przygotować do, do wychowywania matek. Jutro Wam to zrobię, jak będziemy tamte odpalone mateczniki przenosić. Na dzisiaj sobie tutaj zaizolujemy mateczniki, które były przekładane pierwszego dnia po utworzeniu tego startera. No i u góry mamy miód w nadstawce, a tutaj mamy mateczniki. Zobaczcie. Czy mi ta listwa ino nie wyjechała. Zobaczcie, jakie piękne. Tutaj mieliśmy przełożone dwadzieścia dwie larwy tylko na dwóch listwach. Na miseczkach akurat woskowych robionych. No piękne, piękne, duże. Nie wiem, czy to wyostrzyło. Tak. O, super. Dobra, izolujemy sobie je. Zganiamy pszczoły. I po jednym izolujemy. Tak jak już mówiłem, izoluję zaraz je w szóstym dniu. No to dlatego, bo, bo no tutaj potrafią pszczoły zabudować to plastrem pszczelym, jak jest pożytek, bo to tak naprawdę przecież one są, te mateczniki, wychowywane w miodni. Ale to opowiem Wam o tym jutro, jak będziemy przenosić tamte, tamte, tamte właśnie odpalone mateczniki, co żeśmy dzisiaj przekładali. Tak jak mówiłem, komentujcie, piszcie, jak, jak Wy robicie. Może się czegoś nauczę. Zobaczymy, no chociaż opinii jest mnóstwo na temat przekładania i odpalania yy, właśnie mateczników.
Dobra, no nie będę tego przedłużał. Izoluję te mateczniki, wracałem do rodziny. Zaizolo- zaizolowane. Dzisiaj wrzucę wam ten film. Komentujcie co i jak. Do zobaczenia, cześć.